Proszę Państwa, ja dziś wysłuchałem kolejnego filmiku jasnowidzenia i opinii yy, no, jasnowidza i, i ewentualnie polityczno-energetycznych rozważań pana Krzysztofa Jackowskiego. I tam są jak gdyby dwie części. Jedna to bardziej dotyczy tego, jaki miał sen dwa dni temu, a druga bardziej wizji i obydwie są poniekąd z sobą troszkę spójne, gdyż nam niezbyt dobrze wróżą, prawda? Ja tu cały czas mam Chrystusa Króla i Boga Ojca, prawda? Żeby i, i Jezu, ufam Tobie, Boże, zbaw Polskę, Jezu, zbaw Polskę. E, proszę Państwa, bo to wszystko wygląda nader nieciekawie. Ja mam jak gdyby własną interpretację tego niezwykłego snu, jaki miał ostatnio pan Jackowski. Mówił o jakimś wielkim spektaklu, wręcz wybuchu światła na niebie i tak dalej. Potem, że amfibia z żołnierzami, że mieli ich wcielić do wojska, jemu jako choremu się miało udać wybronić. Potem sami żołnierze się mieli dopytywać, czy będzie ta wojna i tak dalej. I z całej tej opowieści ja wysnułem takie wnioski, że plus to, co potem pan Jackowski opowiadał w innej jak gdyby drugiej części, że naprawdę jakiś konflikt i zadyma jest niestety niemalże w drzwiach. Tym bardziej, że zbliżają się święta, a święta Wielkanocy są też święta śmierci i zmartwychwstania, prawda? Czyli jak gdyby pozornej klęski i zwycięstwa. Natomiast ja już od dawna, bardzo od młodości znam taką przepowiednię, że tuż przed świętami świat znajdzie się w